σίγουρα ήταν ένα πολύ δύσκολο παιχνίδι. Η Λέγκια είναι πολύ ανώτερη ομάδα από εμάς. Αλλά οι επιτυχίες, το μέγεθος της επιτυχίας είναι ανάλογα και του ευτοπίσματος του αντιπάλου και γι' αυτό η επιτυχία μας είναι τεράστια. Dlatego też nasza wygrana jest olbrzymią wygraną, ponieważ wygraliśmy z bardzo dobrym przeciwnikiem. Fakt, iż graliśmy przy zamkniętych trybunach był y, dla nas pozytywny, a dla Legii niestety myślę, że wpłynął negatywnie. Dla nas i dla nie Αυτό που είχα πει και χθε, νιώθω ότι η Λέγια θα είναι μια από τι δύο ομάδε που θα αποκριθεί. Για μα, δεν σημαίνει αυτό <σομή> και από αυτήν την εμπειρία, όπω και η Λέγια, θα είναι οι δροζινά που θα διηγηθούν από την Ευρώπη. Απλά, για το τεχνικό team και του πλωσφαιριστέ, κερδίσαμε εμπειρία. Και για το ταμείο μα, κερδίσαμε ένα σεβαστό ποσό που για το πάτζι τη ομάδα μα είναι. Wielkie Wasto. Dla naszych techników oczywiście, dla naszych piłkarzy była to duża wygrana, ale również i dla naszego zespołu, jeżeli chodzi o finanse. Poprzez to, że wygraliśmy ten mecz, zbogaciliśmy się na pewno. Mimo, że walczyliśmy sami, czuliśmy, że mieliśmy Barasta z naszymi klubami, których podziękowaliśmy za tę wygranie, ale czułem, że to też była Για όλε τι kibryakie swobody i γενικά για την Wygraliśmy sami, sami na tym stadionie, bez kibiców, ale czuliśmy, że cały czas są przy nas, całym sercem dlatego dlatego chcielibyśmy im bardzo podziękować. Dla nich wygraliśmy i wygraliśmy dla całego Cypru, dla wszystkich naszych drużyn cypryjskich. Teliorując, jest to pierwsza που śledzę i aferowano ten tych Pierwszy raz chciałbym ten mecz zadedykować komuś, prawda to po raz pierwszy i chciałbym właśnie tą wygraną zadedykować wszystkim tym naszym kibicom, którzy przyjechali z nami tutaj do Polski, do Warszawy i nie mogli wejść na stadion. Dziękuję bardzo. Kocze, chcesz powiedzieć, że Apolonas stochos jest na megalosi na to planu te gani? Να μεγαλώσει ακόμη πιο πολύ σαν ομάδα. Σήμερα πετύχατε σαν ομάδα την πρώτη εκτό έδρα νίκη Κυπριακή Ομάδα σε όμιλο ευρωπαϊκή οργάνωση. Είναι σίγουρα ένα βήμα προ το χτίσιμο αυτού του αγώνα που ονειρεύεστε, έτσι. Βczoraj powiedział nam Pan, Panie τρένε, ότι zrobi Pan wszystko tak, aby nasza δούρινα powiększyła się, aby była dużo lepsza. Και myślę, że tą dzisiejszą wygraną, wygraną poza swoim państwem dokonaliście bardzo dużego Σίγουρα ο στόχο αυτό επιτυχάνεται πολύ πιο γρήγορα από ό,τι υπολογίσαμε. τα συγχαρητήρια στου ποδοσφαιριστέ. Αυτοί που αξίζουν περισσότερο από όλου. αλλά ο Θεό μα έδωσε εμπόδια τα οποία πρέπει να τα χρησιμοποιούμε για να περπατούμε και όχι για να πετούμε. Uzyskaliśmy cel, osiągnęliśmy ten cel dużo prędzej niż się spodziewałem. I tutaj bardzo duże podziękowanie dla naszych wszystkich piłkarzy. Bardzo dziękuję za tą dzisiejszą grę i mam nadzieję, że w ten sposób będziemy grać w przyszłości. Czy jakieś jeszcze pytania? Θα ήθελα να σας ρωτήσω αν αυτό που είπατε πριν είναι αλήθεια, ότι πιστεύετε ότι θα προκυθεί, θα αυτές οι δύο ομάδες, η Λέγκια και ο Απόρων, και θα βγουν από τον γκρουπ. Από τα παιχνίδια που έχω παρακολουθήσει και τις τρεις ομάδες και τους τρεις αντιβάλους, νιώθω ότι... Legia te Ja uważam, tak jak zaobserwowałem drużyny w naszej grupie, że najlepszymi drużynami, moim zdaniem, są Lazio i Legia. I w tym momencie uważam, że mamy duże szanse na to, żebyśmy wyszli z grupy właśnie: zarówno Legia, jak i my. coach έτσι, λίγο τα συναισθήματά σα είναι πραγματικά απίστευτη. Η ιστορική επιτυχία είναι το πρώτο τίτλο που βγάζει η Κυπριακή Ομάδα σε ομίλου ευρωπαϊκή διοργάνωση. Αναλάβατε τον Απόλυτο να σε μια δύσκολη στιγμή και να δείξατε στην κατάκτηση του κυπέλου. Μεγάλη επιτυχία. Ήταν αυτή η πιο μεγαλύτερη επιτυχία τη πρόκληση στου ομίλου του Europa League. Και τώρα, αν είναι τρίτο, μπορούμε να πούμε το καλό. Τα συναισθήματά σα.

i podoszerystes, ale i i całe technicowe team, i po co nie zatrudniamy, po co nie nie na, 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 lewym, dla tych, dla tych nas, automów, akcji, całe, na tym Ja oczywiście jestem bardzo zadowolony z dzisiejszego wyniku, z naszej pracy, ale nie zapominajmy, że to była nasza wspólna praca, wspólna praca zarówno wszystkich piłkarzy Zespołu technicznego i nas wszystkich. I dlatego też e, wszyscy wspólnie, naszą pracą zdobyliśmy to zwycięstwo, które w dniu dzisiejszym mamy. Nie chciałbym, aby to zwycięstwo było tylko i wyłącznie przypisywane niektórym osobom. Nie tyle wtedy, że chodzi, że na to by na skanie na laxe tej gnomis od Japonii na Pori, na probity z tynawem Chciałbym pana zapytać, panie trenerze, co sprawiło, że myśli pan w tej chwili, że zmienił Pan zdanie i w tej chwili uważa Pan, że pan wyjdzie z grupy. Pan jest i nie to nie matematyka, to na Nie chciałbym w tej chwili zagłębiać się w to pytanie w tą odpowiedź. Chciałabym tylko powiedzieć, że na samym końcu oczywiście punkty pokażą, kto wyjdzie z grupy. よろしくお願いします。